No, dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy jeść tylko i wyłącznie kuchnię amerykańską przez 24 godziny. Specjalnie widzowie na ten odcinek kupiłem takiego USA Mystery Boxa. Tutaj w środku są jakieś słodycze. Dobre, kwaśne, giga ostre. A ostatnio dziwne rzeczy mieliśmy w tych Mystery Boxach, bo chociażby były jakieś zaschnięte kraby śmierdzące, które naprawdę waliły karmą dla rybek. Cukierki, po których po prostu wyglądałem mniej więcej tak. Pierdolę. Przy okazji pozałatwiamy sobie, widzowie, trochę bardzo ważnych spraw, bo se będę tak chciał z wami dzień fajnie spędzić. Więc czy ja będę siedział na kiblu, czy ja będę leżeć, czy ja będę stawał, czy będę się wyzywał z jakimś dzieciakiem, na przykład tym sąsiadem, co się gapi na nas cały czas ogólnie od ostatniego czasu. Gdzie pójść musiałeś? <laughs> Dobra. Chłop se mieszka tam i się gapi cały czas. I jego stary na przykład dzwoni i pokazuje na nas. Nie wiem, o co chodzi, ale sąsiedzi już, widzowie, chyba widzieli siurka Bożego. Plan jest taki, że pierwszy posiłek będę musiał zrobić sam, czyli ugotować, czyli prawdopodobnie spalę cały dom, całą kuchnię, wszystko, cały budynek. Po drugą rzecz będziemy sobie jechać i po prostu jeść w jakiejś restauracji. A ostatnią rzecz, czyli kolacyjkę, będziemy albo robić, albo będziemy zamawiać, widzowie. A wy na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, jaka kuchnia według was powinna wlecieć jako następna. No i zróbmy, widzowie, coś takiego, że 20 tysięcy lajków to kolejny tego typu film, dlatego zostawcie lajka. A ja lecę pod prysznic. Niestety nie pokażę wam niżej, widzowie, bo chyba nie chcecie, żeby kolejny siurek idola wyciekł, co? Jedno żądło wystarczy. Dobrze, widzowie, więc ja już jestem ogarnięty. Zobaczcie, jak ładnie wyglądam. Zajebiście. Dobra, schodzimy robić śniadanko. Trudność dnia dzisiejszego będzie polegała na tym, że serio wszystko musi być ze Stanów, widzowie, więc tutaj nie ma czasu na pomyłki. Śniadanie mogłoby być łatwe, bo moglibyśmy na przykład sobie zrobić takie płatki, co nie? Ale my nie chcemy iść na łatwiznę, <laughs> nie, nie. Ogólnie, widzowie, żeby dzisiaj przygotować to śniadanie i ogólnie, żeby przygotować ten odcinek, musiałem kupić toster. Kupiłem najdroższy, bo ładnie wygląda. Dobra, więc do zrobienia naszego dzisiejszego śniadania potrzebujemy chleba, sera, sera i jeszcze więcej sera. Boczek. W ogóle to boczek to jest bekon czy nie? Weźcie mi w komentarzu powiedzcie, bo ja myślałem, że to jest co innego, nie? To chyba jest co innego, <laughs> chyba nie wiem, nie mam pojęcia. Ketchup amerykański. Heinz jest amerykański? Brzmi, jakby to było niemieckie. Zakupy zamówiłem, widzowie, z rana. I zamówiłem jaja koko. Chanel. Na dobry dzień. Ja fajną rzecz przygotowałem jedną i muszę ci pokazać, bo ja się przygotowałem na ten film, widzowie, też. Mamy boksa ze słodyczami z Ameryki. Na środku, widzowie, jalapeno chrupki. O, to jest do kanapek. To jest ta pianka, tylko że na kanapkę normalnie sobie dajesz.
Ej, ja jestem ciekawa konsystencji tego.
Mamy tu jeszcze Milky Way'a, mamy również Fantę, M&M'sy. Tutaj proszę bardzo piasek, mówiłaś.
O, tak, o to mi chodzi.
Big Cup, duży kubek.
To są... Ej, ale one to są najlepsze według mnie słodycze na świecie.
No to sobie dzisiaj zjesz je. Mamy Twixa, Cookies and Cream, Pop Rocks. O, to są takie do strzelania w ryju. Pop Tarts, to jest dobre akurat. Nerds, to są takie małe cukierki. Dobra, wróćmy do zamówienia z Żaby. Soki pomarańczowe, bo w Stanach się pije soki pomarańczowe do śniadania. Masło. A jeszcze gąbki zamówiłem, żeby syf wytrzeć. Let's go. Drugi. O, tutaj poziom upieczenia można wybrać. Kolor tosta? Nie wiem, kurwa. Dobre, żeby były, nie?
Zium! Masło się nam przyda. Taki kawałek? Nie no, większy się nam przyda. No, taki jest git. Ej, widzowie, umiecie tego? Jedno jajo jedną ręką rozdupić tego? Ale że łatwo? O kurwa, ale się przestraszyłem. Ty, ale to miało być lekko spieczone. A to kurwa czarne. <laughs> Kurde, jajka mi się jarają. Za głupi, żeby gotować. A w ogóle widzowie, ładną koszulkę mam, nie? smtastore.pl. Polecam serdecznie. Mój sklep. Nie, że reklamuję, bo inny, bo ktoś zapłacił. To wy mi zapłacicie, jak kupicie. Drugie, trzecie. Soli widzowie dajemy. Czosnku trochę. Kurwa. Mieszamy ładnie. Ty, a może światełko tu włączę, co? Dla widza. Jeszcze bardziej żółta. To przekładamy widzowie teraz tutaj. Znaczy, ty możesz zejść. A przykładam do tego, bo ja bez mięska widzowie będę jadł, więc tu jest trudność dodatkowa. A dla baby trzeba 3 kawałki mięsa, co by ojebała. Dobra, smażcie się. Tymczasem nasze tosty. Jeśli to jest lekko ciemne, nie wiem jak ja jestem. Przeźroczysty. Jak teraz się zrobicie całe czarne, to wypieram ten toster. Przysięgam widzowie. Serek. Drogi był, to dobry musi być, nie? Nie czuję zapachu w ogóle tego. Co bałem? No nie jest to wybitnie pokrojony ser. Ej, zajebiście się teraz zrobiły. Tościki posmarowane. Ser jeden. Rozpuścić trzeba dla niego. Nie wiem, to do mikrofali chyba, nie? Oj, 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 to chyba zwęglone będzie zaraz. Nie no, widzowie, amerykańskie śniadanie jak się patrzy. Jeszcze tylko soczku nalać, widzowie, i proszę bardzo, jakie śliczne. To dla ciebie, proszę bardzo.
Jejku, jakie ładne!
Nie wiem jak smakuje.
No jest git, ja uwielbiam ser i wszystko stąd uwielbiam w sumie.
Zajebiście. I teraz tak, jajecznica z... No bekon miał być. Ale boczek jest, bo w Polsce jesteśmy. A jest git?
Mhm, jest dobrze doprawiona.
Pierwsze jedzenie na dziś zaliczone, widzowie. Bałem się tego <laughs> najbardziej, tak szczerze. Zaczęły mi się tosty palić. Na patelni wszystko zaczęło się dupić. Ogólnie, widzowie, parę rzeczy dzisiaj do zrobienia jeszcze będzie. Generalnie chociażby będziemy musieli wylosować sobie znowu zwycięzców. Ponadto będę musiał iść, a w sumie to, widzowie, możemy nawet teraz pójść na pocztę, po wasze paczki. Wiem jak major z miski wszystko. Jeszcze tu parówki wpierdala do środka, co? Ej, no wyszła zajebista. Test fanty w takim razie. O kurwa. Najlepsza fanta, jaką w życiu piłem. Serio, widzowie, jest niesamowita. Polecam każdemu. Lecimy teraz po paczuszki od was. Ogólnie powiem wam, że bardzo lubię otwierać te paczki od was. Generalnie dlatego wysyłajcie mi jakieś fajne gówno. Ale kurwa, jest zimno. Mrozi, widzowie. Ale nie dlatego, że na kanale moim jesteśmy. Dziękuję bardzo. Większych się nie dało. Ta jedna paczka jest tak szczelnie zapakowana, że boję się, że gówno w niej jest. Dobra, odłóżmy te paki.
Pomóc ci?
Nic nie widzę.
No to mam ci pomóc?
Teraz to już sobie możesz, głupia babo.
Co?
Tu paczki są, tutaj też paczki są. Wszędzie są paczki. Zajebiście.
A będę na unboxingu, czy ja nie?
Nie wiem.
Zależy, czy widzowie będą chcieć mnie na unboxingu.
No jak będzie 2000 komentarzy o treści daj tą babę na otwieranie paczek, to może będziesz?
No dobra, to mogę się pożegnać z udziałem w moim odcinku.
Ej, bo musimy zjeść coś amerykańskiego. Czy chcemy zjeść po NMM-sie?
Tak.
Test w takim razie NMM z peanut butter.
A, okej.
O, one są takie grube. To jestem ja wśród NMM-sów.
Ej, ale one są dobre, one są lepsze niż te klasyczne.
Ej, zajebiste one są. Tutaj macie taką małą warstwę czekolady, masło orzechowe i orzech jeszcze w środku. Mamy godzinę 13 w tym momencie, 13:10 jak mam być dokładniejszy. Wyrzucę śmieci, więc prawdopodobnie spędzę trochę czasu w koszu. Nie dlatego, że jest dużo rzeczy, tylko idę wyrzucić sam siebie. Widzimy się w takim razie, jak już będziemy lecieć po obiadek. No ale widzowie, zanim przejdziemy do kolejnego jedzonka i części dnia, to pamiętajcie, że trzeba zrobić losowanie jak codziennie. Do zgarnięcia AirPods, hulajnogi elektryczne, konsole i jakieś fajne inne rzeczy, nie wiem. A żeby je zgarnąć i znaleźć się w postaci tych kulek, które trafiają tutaj do środka, jak chociażby te, to wystarczy być nowymi subskrybentami, jak chociażby jem_drwala. No w sumie już nie zjesz, bo już ich nie ma. Kuba Team, być stałym subskrybentem, jak chociażby ADVXY, czy chociażby nowym obserwującym na Instagramie, jak chociażby Marcin Koper. Pamiętajcie widzowie, że jeśli chcecie podczas daily coś jeszcze wygrać, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować i zobaczmy, co dzisiejsza osoba zgarnia na naszym kole fortuny. Już coraz mniej rzeczy widzowie, więc coraz większa szansa, żeby zgarnąć drugiego Xboxa. I uwaga, dzisiejsza, no nie no, znowu koszulkę, no już powoli się kończą widzowie, więc teraz mi się wydaje, że jak usuniemy tą koszulkę, to w sumie już nie zostanie za dużo, dlatego widzowie pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, suba z dzwonem i se koszulkę kupić na smtstore.pl, bo bardzo fajne, bardzo piękne. Ja sprzedaję, to proszę kupować. A zwycięzcą lub zwyciężczynią jest, czekajcie, bo tutaj kurde jedną łapą wszystko robić to ciężko, jest Pucha Gamer, dlatego gratulujemy serdecznie i przechodzimy do dalszej części filmu. Dobra, mamy już po godzinie 14 jakoś i jeszcze Max dołączył do nas i baba skończyła streama.
Siema.
Hej!
Idziemy jeść, będziemy jeść widzowie w fajnej restauracji amerykańskiej. Wszystko tam jest amerykańskie. Ej, Max wygląda dzisiaj jak Max i nie ma mocy. Zobaczcie widzowie, tutaj macie porównanie.
Ja pierdzę.
No tak samo stary wyglądasz, naprawdę, legitnie tak samo wyglądasz. Ta restauracja jest w galerii. Boję się galerii trochę widzowie, bo wy w galeriach jesteście po szkół.
Oj,
Pamiętajcie, trzeba 60. Oj, tak, oczywiście, że tak, jasne.
Dobra, to ja usiądę pomiędzy wami.
Dobra, dzień dobry.
Dziękujemy panu bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Miłego dnia życzymy.
Dziękuję nawzajem. Siema, jesteś na wysokości.
No nie do końca, bardziej Żaneta, wiesz?
Siema.
Ona zawsze jest w gotowości.
W ogóle wiedzieliście o tym, że podłoga drewniana w Galerii Mokotów oznacza sklepy luksusowe, a tam, gdzie jest normalna podłoga, oznacza, że to są jakby tańsze sklepy?
Serio?
Tak, to jest różnica.
Ej, nie wiedziałem. Ty, a wiesz co oznacza podłoga w strefie gastronomicznej?
Co?
W sumie to, że to jest strefa gastronomiczna.
I co, jak ci się podoba?
Fajnie, jest klimat bardzo fajny, no.
Fajny klimacik, nie? A te stoły są właśnie, to mi się najbardziej podoba.
Ta.
Ale czuję się zajebiście, szczególnie, że tutaj też muzyczka leci fajna. Jeśli chodzi o samo menu, to mamy tutaj generalnie bardzo dużo rzeczy, bo tutaj ogólnie jest też trochę meksykańskiego, ale to dlatego, że ludzie w Stanach lubią meksykańskie, bo mają też blisko.
Menu chyba. Ja pójdę standardowo, czyli Classic American Cheeseburger.
W sumie git, najbardziej klasycznie, no.
Najbardziej klasycznie, do tego jakieś coś do picia se wezmę i tak klasycznie amerykańsko będzie.
W sumie tak najbardziej można powiedzieć, że są chicken wingsy, cheeseburgery właśnie, ryba z frytami.
Buffalo Wing.
Biorę sobie fish and chips.
Ja sobie w sumie wezmę te Buffalo Wingsy. Chyba pierwszy raz w ogóle je będę jeść.
Patrzcie na to! Amerykański bourbon, piwo imbirowe, sok z limonki, świeża mięta.
Ktoś to bierze, czy...
<laughs> Ja to mogę wziąć. Zamówienie złożone, czekamy. Dobra, dostaliśmy pićku, ale to wygląda solidnie.
Fajnie wygląda, no.
No, ładnie to wygląda. Próba smaku. Aj, zajebiste. Właśnie, bo twoja lemoniadka. To ja też spróbuję lemoniady.
Tak, dawaj, no.
Najlepsza lemoniada, jaką piłem. Bo nie jest żadnego takiego koncentratu czy czegoś.
No, jest giga dobra. No.
Dostaliśmy żarcie. Chicken wingsy.
No ładnie to wygląda. Dobre są. Zajebiste.
Ocenimy też właśnie fryteczki, widzowie, z ketchupem. Frytki bardzo dobre, Bolesław. Dobry. Burger. Taki burgerowy.
Dobra, teraz czas na mnie. A gdzie jest kurwa moja? Nie no, fryty są dobre, ale jakby coś jeszcze chciałem, nie? O, dziękuję bardzo. Dzięki. Szczerze to się spodziewałem, że trochę lepiej to będzie podane. Ale nieważne, widzowie, jak wygląda, ważne jak smakuje. Nie jestem jakiś usatysfakcjonowany mocno. Dobra, zawijamy. Pojedzone?
Pojedzone.
Zazwyczaj było lepsze to żarcie, tak szczerze.
To prawda, trzeba się zgodzić, że jakoś jazz dzisiaj nie powalił.
No nie oddało za bardzo. W sensie git jest zawsze, klimacik jest zajebisty, ale coś było nie tak, jeszcze nie wiem co. Teraz do domku z powrotem, no i ogarnąć jakiś deserek, no i kolację. Też wszystko w jednym klimaciku. Ale że śnieg pada? Nie. Siema, jestem pogodą w Polsce, jestem Mamy godzinę 15:40.
47. Odwróćcie do góry nogami ekran.
I widzowie, za jakiś czas zjemy sobie te słodycze, co sobie kupiłem. I przy okazji jakiś deser i jakiś kurde kolacja wleci, ale to później.
Dzięki.
Idę się położyć z moją dziewczyną. Chodź tutaj szmulo. I dobranoc, widzowie, dla was. Do zobaczenia później.
Hey, you. You're finally awake.
Siema widzowie, źle się czuję.
Głowa mnie boli.
A wiesz, co się kupuje, jak głowa boli? Kawę. Amerykańska kawa. Starbucks, widzowie. Do tego, widzowie, potrzebna nam będzie aplikacja Uber Eats. Weźcie kiedyś reklamę u mnie, co? Bo dużo zamawiam.
Nie ma jakiejś takiej, która w nazwie ma Amerykana?
Hot chocolate. O Jezu. Amerykana jest bez tego. Bez mleczka żadnego.
Czego?
Ale to dobrze, nie ma problemu. I Amerykana jest zimna.
Okej.
Blond to wtedy ona jest mniej...
Intensywna. Syrop bezcukrowy o smaku orzechowym? Może być, nie?
Tak.
A ty będziesz chciała jakąś inną?
Weźmy jakąś z mlekiem.
Latte. Ja też chcę latte, a to weźmiemy dwie latte, ok? A chcesz toffee nut latte? Z toffee?
No, chcę to.
Tak. Blond espresso to taki będzie smooth. Mleczne alternatywy, mleczna dolina. Czy coś ci to przypomina?
Przytnij ten tekst.
Wiecie widzowie, że mleczna dolina to nie jest mleko, tylko to jest napój mleczny? Tak czytałem. W rankingu mlek. <laughs> Jak był ranking mlek, ktoś zrobił ranking mlek, to nie było tam mlecznej doliny, bo powiedzieli, że o, że mleczna dolina to nie jest mleko. A chcesz mleko tłuste czy zwykłe?
No, tłuste.
I to dla ciebie. A ja biorę coffee latte, blond i sojowe jeszcze napój. Tyle, bo tu nic więcej nie trzeba, widzowie. Za zamówienie wychodzi nam 65 zł, widzowie. Jak chcecie żyć po amerykańsku, to musicie k***wa na bogato. Na miejscu o 16:40, za 20 minut będzie kawusia. Smacznej kawusi, wiadomo kto co. Widzowie, nie wiem czy wiecie, ale ja na Twitter mój dodałem smacznej kawusi, kapusi, a chłop mi kubek dał z przekreśloną 60. Czajcie?
Ty jesteś teraz moim ulubionym shitposterem tak naprawdę. Przecież ty teraz masz ile? 80 tysięcy obserwujących na Twitterze.
85. Ja jakbym miał jeszcze jedną rękę, to bym sobie podał, ale niestety mam tylko 3 nogi. Czekamy na kawusie.
To uściśnij moją dłoń.
No to nie to samo. Dobrze, widzowie, chłop już jedzie. Będzie dosłownie za chwilę, więc będzie kawusia pita. Zobaczymy, czy dobre, czy do dupy będzie. Dominik Boss i Lakarnum przyszli po klucze do biura. Ja myślę, o, dostawca. A tu tylko dwa kanały komentary przyszły. Siema. Siema.
Tata, może się odlać u ciebie?
Bardzo ładnie wyglądacie, chłopaki.
Dziękuję.
Jak zawsze. Oj, oj. Jak napisali ładnie, smacznego. No te panie ze Starbucksa na Wilanowie to zawsze ładnie coś napiszą tutaj. Mogłem napisać smacznej kawusi kapusi. Ciekawe, czy tak ładnie by 60 zrobiły. W jednej torbie mamy Amerykanę, która jest kawą zimną, kawą mrożoną. Proszę bardzo, tak się ona prezentuje. Nie piłem jej chyba nigdy. O, jest zajebista. No i tutaj mamy nasze latte. No i ta jest karmelowa.
Ojejku, jaka słodziutka.
Dobra bardzo, no. No i tutaj mamy moją. Ja widzowie wolę bez cukru i gorzką. Czemu jest słodka? Dali mi chyba coś słodkiego do kawy. Proszę.
Dziękuję. O, smakuje jak pierniki.
No i zajebiście. Mamy w tym momencie godzinę, którą, już wam powiem, 17:02. Za jakieś 2-3 godzinki sobie zjemy kolację. Dzisiaj dużo tego żarcia. Ja wiem, że grubas jestem, ale nie masz tak dużo. Chyba. Zdrówko. Dobrze, widzowie, przyszło nam... No to żeś nieźle zmutowała TV-ka. Kolacja nam przyszła, widzowie. I generalnie mamy do zjedzenia bardzo fajne rzeczy. To jest śmietana ogólnie, to jest dżem.
A!
Tu mamy, widzowie, mini pancake'i i drążki cebulowe.
Bólowe.
Tak wygląda mini pancake. Jest trochę zgnieciony, ale Smakuje zajebiście, no po prostu mały naleśniczek. Weźmy sobie, widzowie, położymy sobie je na talerzyku.
A co, jeszcze ciepłe?
No nie, bo dostawca generalnie, widzowie, jechał godzinę. Kiedyś mieszkałem w takim innym domu, co nie? Z Unboxalem, z Wodymkiem, z Kamilkiem. Ten dostawca jechał w ogóle od nich, więc napisałem do Kamilka i się okazało, że rzeczywiście też zamawiali Max Burgera i powiedział, że miły dostawca. A rzeczywiście okazało się, że był bardzo miły, ale też się okazało, że bardzo wolny. I co, smakuwa czy nie?
Dobre są, no.
Dobre są, nie? Krążki cebulowe, no są jeszcze trochę ciepłe.
Ale ja krążka nie zjem, bo mój żołądek tego nie wytrzyma.
Więc wkładamy, widzowie. I zajebiście jest. Jesteśmy najedzeni, widzowie, po tym dzisiejszym dniu, naprawdę. Jest kurde grubo. Mamy jeszcze jakieś słodycze i tak dalej, ale chyba już nie będziemy ich ucinać, bo chyba nie ma sensu. I w sumie wydaje mi się, że tak możemy skończyć dzień. My powoli będziemy się kłaść spać, obejrzymy jakieś pierdoły, jakieś gówna totalne.
Obejrzymy sobie amerykański film. American Pie.
Zajebiście. Wbijajcie do tej baby na Twitcha, wbijajcie nasze Instagramy i tyle, widzowie. Widzimy się jutro, 14:14. Jak ci nie będzie, nie wiem, k***a. Do widzenia, a i miłego dnia. Albo wieczoru, albo nocy, albo sranie, jeśli sracie, albo jedzenia, jeśli jecie. I przepraszam za poprzednie. Ach, chuj.